Historia grodu Gliwickiego sięga czasu księcia Władysława Opolskiego, kiedy to w tysiąc dwieście siedemdziesiątym szóstym roku nadaje prawa miejskie. Gdy będziemy poznawać różne miejsca miasta, to zauważymy, że ma wiele ciekawostek architektonicznych i są zachowane, a które przetrwały nawet zawieruchy wojenne. Gdy spacerujemy w kierunku rynku na ulicy Zwycięstwa, odkryjemy ciekawą fontannę z trzema faunami, czyli diabełkami. Jak mówią legendy, jedna ma symbolizować prezydentów miast Gliwice, Zabrza i Bytom, nie mogących się dogadać w kwestii planowanego przed wojną połączenia miast w jedno miasto Tripolis. Inna mówi, że fauny przedstawiają właścicieli trzech firm budowlanych, którzy według pierwotnych planów mieli wybudować nowoczesny jak na lata trzydzieste dwudziestego wieku hotel Oberschlesien na tyłach dzisiejszego placu Piłsudskiego w okolicach skrzyżowania ulic Powstańców i Orlickiej. Były to tereny bagienne i podczas trzykrotnie ponawianych prac budowlanych doszło do przerwania robót z powodu podmokłego gruntu i wysokiego stanu wód gruntowych. Wszystkie trzy firmy splajtowały, a ich właściciele do dzisiaj tańczą pod postaciami faunów wokół studni i wypatrują w niej utopionych w wodzie pieniędzy. Po takich doświadczeniach z wodami gruntowymi hotel Oberschlesien wybudowano na twardym gruncie przy głównej ulicy łączącej rynek z dworcem kolejowym. Przedwojenny hotel Oberschlesien to dzisiejszy urząd miejski.
Fontanna. Fontanna.